Dwie koleżanki, Kasia i Ania, spotykają się na kawie. Kasia wzdycha i mówi, Anka, ja to mam już dość facetów, co tym razem? Pyta Ania. No bo mój chłopak powiedział, że potrzebuje więcej przestrzeni. O, czyli zerwaliście? Nie, przesunęłam mu łóżko do garażu. Szef mówi do pracownika, Kowalski, spóźnił się pan dziś do pracy już trzeci raz w tym tygodniu. Co to ma znaczyć? Kowalski wzdycha i mówi, szefie, a co ja poradzę, że rano zawsze budzę się w takiej godzinie, w której już nie ma sensu się spieszyć. Pacjent przychodzi do lekarza i mówi, panie doktorze, mam problem. Ciągle zapominam, co robiłem przed chwilą. Lekarz kiwa głową i pyta, od kiedy to się dzieje? Pacjent marszczy czoło, myśli przez chwilę i mówi, co się dzieje? Jasiu siedzi w klasie i nauczycielka pyta, Jasiu, gdybyś miał 10 złotych i poprosiłabym cię o oddanie połowy, ile by ci zostało? Jasiu myśli, myśli i mówi, 10 złotych. Jasiu, źle. Nie umiesz dzielić. Umiem, ale nie umiem się dzielić. Żona pyta się męża, dlaczego zawsze zabierasz moje zdjęcie do pracy? Ponieważ kiedy mam jakiś problem, nieważne jak poważny, patrzę na twoje zdjęcie i problem znika. To wspaniale, że nawet moje zdjęcie jest dla ciebie wsparciem. Jasne, patrzę i zadaję sobie pytanie, co może być większym problemem? Doktorze, jedna rzecz mi się tu nie podoba. Proszę się nie martwić, operuję od 15 lat. Ale mimo wszystko. Proszę nic nie mówić. Ale. Proszę zamilknąć albo dam zastrzyk usypiający. No właśnie o to mi chodziło. Facet z żoną wybrali się na ryby. Kiedy już się rozłożyli i przygotowali wędki, mężczyzna woła do żony, Dorotko, podaj mi chleb. Zjadłam. To podaj mi kukurydzę. Też zjadłam. To zjedz jeszcze robaki i jedziemy do domu. 7 marca, facet dzwoni do dziewczyny, jakie kwiaty lubisz najbardziej? Czerwone róże. Rozumiem. A chciałabyś może zjeść kolację w restauracji i wypić dobre wino? Pewnie. A co planujesz? A wybieram ci kartkę na Dzień Kobiet i zastanawiam się, co ma być na obrazku. Jesienią dwóch Mołdawian przygotowało beczkę wina, jedną dla dwóch osób. Każdy ze swojej strony wstawił kranik. Spotykają się zimą, jeden drugiego pyta, i jak winko? Tak dobre, że wypiłem już wszystko. A ja trzymam swoją część na Wielkanoc.
Blondynka jedzie samochodem i nagle dzwoni do swojego chłopaka, kochanie, mam problem. Przeglądam instrukcję i nie wiem, co zrobić. Co się stało? Pyta chłopak. Na desce rozdzielczej zapalił się taki znaczek z małą konewką. Konewką? Może chodzi ci o lampkę oleju? A skąd mam wiedzieć? Tu nie pisze, jaki to kwiatek. Nauczycielka pyta Jasia, Jasiu, kim chcesz zostać w przyszłości? Jasiu myśli chwilę i mówi, milionerem. A jak nie zostaniesz milionerem? To wtedy bogaczem. A jak nie zostaniesz bogaczem? To wtedy po prostu będę pracował, a jak nie będziesz pracował? To wtedy zostanę nauczycielem. Mąż wraca do domu późno w nocy, cicho wchodzi do sypialni i kładzie się do łóżka. Żona od razu otwiera oczy i mówi, gdzie byłeś? Mąż, pewny siebie, kochanie, byłem na wykładzie o samokontroli i panowaniu nad gniewem. Żona patrzy na niego podejrzliwie, naprawdę? A kto prowadził ten wykład o tej porze? Mąż wzdycha, no, moja teściowa. Jasiu przychodzi do szkoły i mówi do nauczycielki, proszę pani, ja powinienem być w liceum, bo jestem bardzo mądry. Nauczycielka idzie z nim do dyrektora, który postanawia go przetestować, ile to jest 7 razy 7? 49. Kto napisał pana Tadeusza? Adam Mickiewicz. Dyrektor kiwa głową z uznaniem, ale nagle Jasiu dodaje, a mogę też zadać panu pytanie? No dobrze, spróbuj. Kto wynalazł szkołę? Dyrektor zastanawia się przez chwilę. Jasiu uśmiecha się i mówi, no i widzi pan. Nawet pan nie wie, a ja muszę do niej codziennie chodzić. Na poligonie kaprel instruuje nowych rekrutów, słuchać uważnie. W wojsku są trzy najważniejsze zasady, po pierwsze myśleć. Po drugie działać szybko. Po trzecie zawsze wykonywać rozkazy. Podchodzi do pierwszego z brzegu szeregowca i mówi, szeregowy, widzisz to drzewo? Tak jest, panie kapralu. No to biegiem na drzewo i z powrotem. Żołnierz rzuca się do biegu, ale po chwili zatrzymuje się i pyta, panie kapralu, ale po co? Kapral uśmiecha się triumfalnie, brawo, szeregowy. Myślisz? Teraz szybko wracaj na miejsce. Żołnierz wraca, a kapral dodaje, a teraz 20 pompek za niewykonanie rozkazu. Dwóch kumpli, Marek i Tomek, idzie na rozmowę o pracę w tej samej firmie. Najpierw wchodzi Marek. Dyrektor patrzy w CV i pyta, widzę, że ma pan 5 lat przerwy w doświadczeniu zawodowym. Co pan w tym czasie robił? Marek dumnie odpowiada, szukałem pracy. Dyrektor kiwa głową i każe mu poczekać. Wchodzi Tomek. A pan? Ma pan w CV 7 lat przerwy. Tomek uśmiecha się i mówi, pomagałem Markowi szukać pracy.
Student siedzi w poczekalni na dworcu, czekając na pociąg. Obok siada profesor i kładzie na stole paczkę ciastek. Student myśli, pewnie mnie nie poczęstuje, ale jak wezmę, to może się nie zorientuje. Sięga więc po ciastko, a profesor tylko się uśmiecha i również bierze jedno. Student zdziwiony, ale nie daje po sobie poznać. Bierze kolejne, profesor robi to samo. Zostało ostatnie ciastko. Student sięga, ale profesor nagle łamie je na pół i podaje mu kawałek. Chłopak myśli, co za bezczelność. To moje ciastka. Zdenerwowany wstaje i odchodzi. Sięga do plecaka po wodę i widzi swoją paczkę ciastek. Pewien biznesmen miał kota, którego bardzo kochał. Musiał jednak wyjechać w długą podróż służbową, więc zostawił kota pod opieką swojego brata. Po kilku dniach dzwoni do brata i pyta, cześć, jak tam mój kot? Brat wzdycha i mówi, no. Kot nie żyje. Biznesmen aż zaniemówił. W końcu mówi, co? Tak po prostu mi to mówisz? Nie można było jakoś łagodniej? Brat, a jak miałem to powiedzieć? No, na przykład najpierw mówisz, że kot wszedł na dach. Potem, że spadł i jest w szpitalu. A potem, że niestety nie przeżył. Żebym miał czas się przygotować psychicznie. Brat, no dobra, zapamiętam na przyszłość. Biznesmen wzdycha, uspokaja się i mówi, dobra, to jak tam babcia? Brat chwilę milczy i mówi, no więc. Babcia weszła na dach. Szef dużej firmy postanawia sprawdzić, jak pracują jego ludzie. Wychodzi z gabinetu i na korytarzu widzi trzech pracowników opartych o ścianę, nic nie robią. Podchodzi do pierwszego i pyta, ty. Ile zarabiasz? 4000 złotych miesięcznie. Szef wyciąga portfel, daje mu 4000 złotych i wrzeszczy, masz. I wynoś się stąd. Podchodzi do drugiego, a ty ile zarabiasz? 5000 złotych. Szef wyciąga 5000 złotych i rzuca mu do ręki, masz i znikaj. Podchodzi do trzeciego, no a ty? Ile? Ja? Ja nic nie zarabiam, ja jestem kurierem, czekam na podpis na fakturze. Policjant w małym miasteczku zatrzymuje motocyklistę, który pędził główną ulicą. Ależ panie sierżancie, ja mogę wytłumaczyć, mówi facet. Cisza, rzucił policjant, zamierzam ochłodzić pański temperament w areszcie, zanim nie wróci komendant. Ale panie sierżancie, chciałem tylko powiedzieć, że... A ja powiedziałem, że ma być cisza. Idzie pan do aresztu. Parę godzin później policjant zajrzał do celi i powiedział, na szczęście dla pana, komendant jest na ślubie córki. Będzie w dobrym nastroju, jak wróci. Niech pan na to nie liczy, odpowiedział facet z celi, jestem panem młodym.
Komendant wysyła do szkoły dwóch policjantów, aby zrobili maturę, ponieważ mają ukończone 3 klasy szkoły średniej. Początek roku szkolnego. Do siedzących w ławce policjantów zwraca się nauczycielka, chcąc sprawdzić, jaka wiedza im pozostała. Kto napisał pana Tadeusza? Nie ja, mówi jeden. Nie ja, odpowiada drugi. Nauczycielka dzwoni do komendanta. Kogo pan mi tu przysyła? Oni nie wiedzą nawet, kto napisał pana Tadeusza. Dobrze, porozmawiam z nimi, odpowiada komendant. Po 2 dniach komendant dzwoni do nauczycielki. W porządku, proszę pani, załatwione. Szybko się przyznali. Jeden pisał, drugi dyktował. Przychodzi facet do dyrektora cyrku z psem na smyczy i niedużym pudełkiem w ręku. Twierdzi, że jest w stanie pokazać niesamowity numer, potrzebne jest mu tylko pianino. Przechodzą do pomieszczenia z pianinem. Facet sądzą psa przy instrumencie, a na nim stawia jeża, którego przed chwilą wyjął z pudełka. Pies zaczyna grać, a jeż pogwizduje do rytmu. Dyrektor cyrku jest zachwycony. Zatrudniam pana od razu, ale muszę wiedzieć, na czym polega trik. Tak naprawdę to pies gra i gwiżdże, jeż tylko udaje. Stoi facet koło cmentarza, patrzy, a tu 6 facetów niesie na barkach trumnę. Ale nie niosą jej normalnie, tylko przechyloną o 90 stopni. Podchodzi zaciekawiony i pyta, przepraszam. Kogo panowie niesiecie? Teściową naszego kolegi. A dlaczego niesiecie ją tak dziwnie przechyloną? Bo jak niesiemy ją normalnie, to zaczyna chrapać. Dwóch kumpli, Janek i Marek, wybrało się na biwak do lasu. Po całym dniu chodzenia zmęczeni rozbili namiot i poszli spać. W środku nocy Janek budzi Marka i mówi, Marek, patrz w górę i powiedz mi, co widzisz. Marek, półprzytomny, otwiera oczy, patrzy w niebo i mówi, widzę miliony gwiazd. Janek, i co z tego wynika? Marek zaczyna filozofować, astronomicznie to, że istnieją miliardy galaktyk. Astrologicznie, że Saturn jest w koniunkcji z Marsem. Meteorologicznie, że jutro będzie ładna pogoda. Janek wzdycha i mówi, Marek, ktoś nam ukradł namiot. Mieszkanie, środek nocy. Facet ubrany na czarno, na głowie kominiarka, budzi drugiego. Obudzony pyta ze strachem w głosie, kim pan jest? Włamywaczem. Czemu mnie pan budzi? Chciałem pana o coś zapytać. Słucham. Włamywacz oświetla latarką mieszkanie. Pan tak żyje?
Facet dostaje nową pracę w wielkiej korporacji. Pierwszego dnia wchodzi do biura, rozgląda się i widzi, że wszyscy coś robią, ktoś pisze maile, ktoś rozmawia przez telefon, a inni wyglądają na bardzo zajętych. Nagle przechodzi obok jego biurka szef i mówi: pierwszego dnia nie musisz się za bardzo wysilać. Po prostu obserwuj, ucz się i powoli wdrażaj. Facet kiwa głową, siada przy biurku, odpala komputer, ale nie ma nic do roboty. Myśli sobie, no dobra, udam, że jestem zajęty. Otwiera jakiś pusty Excel, zaczyna klikać losowe komórki i udawać, że coś analizuje. Po kilku minutach podchodzi do niego kolega z zespołu i szepcze: stary, zamknij Excela. Tu nikt nic nie robi, ale aż tak nie przesadzaj.
Subskrybuj po więcej.